Witam serdecznie na kanale. Z tej strony Nina, a w nadchodzącym tygodniu w poniedziałkowych horrorkach. No i chyba mnie dziabnął. W sumie wiesz co, teraz to już po tym napromieniowaniu, podtopieniu, ugryzieniu pająka, to ty musisz być Avengerem. Nie masz innej opcji. Szykuj spandex. Ewentualnie jakąś badziewną plastikową zbroję z odpustu. W cyklu wtorkowe gry filmowe. No, zostawili kobietę. No kobiety mają pierwszeństwo tak jakby. A wiecie czemu? Bo to jest zamierzchłych czasów, kiedy trzeba było sprawdzić, czy w jaskini jest niedźwiedź. <laughs> Straszny dowcip, wiem. Chamski, seksistowski. Takie też umiem, takie też znam, takie też bywają zabawne. W czwartek testujemy. Jesteśmy na środku syberyjskiej tajgi bez odpowiednich ubrań i żywności. Otoczeni przez zbirów czyhających na nasze życie. Ile możemy jeszcze przeżyć w takich warunkach? 1, góra 2 dni. W takim razie liczymy na to, że pomoc nadejdzie jutro. I morale się podniosło. Fajnie. Jeszcze jeden temat. Piecko opowieść, poszukajmy lepszego schronienia, przedstawienie się Sir Edwarda. No dobra. Który to? Bloody hell, co za przygoda! Prawie jak w 1910, gdy azerscy bojownicy wykoleili mój pociąg. Albo jak nad Wadi Halfa w 1902, tylko wtedy po prostu eksplodował kocioł. Uczestniczy pan w wielu katastrofach kolejowych, mister? <laughs> Sobotnia przygoda zawsze niezapomniana? Prawie. Co mam wziąć nóż? O, skalpel masz, dziadu jeden. Skąd? O kurde, nie. No dobra, identyfikacja narzędzia zbrodni. Zapraszam serdecznie. Do usłyszenia. Pa, pa!